Wiecie, co zauważyłam? Na emigracji nie zawsze jest kolorowo. Norwegowie potrafią być mili, ale bywa też tak, że wszyscy Polacy wrzucani są do jednego worka. Słyszy się na przykład takie gadki, że Polak to pijak, Polka to pewnie sprzątaczka, Polak to sneker, czyli stolarz. Słyszałam też takie określenie Polaki cebulaki, ale tego nie mówią Norwedzy, tylko nasi rodacy niestety. I wiecie co? To boli, bo wielu z nas ma świetne wykształcenie, talenty i doświadczenie, ale stereotypy ciągle wracają. Chociaż słyszałam też wiele dobrego o Polakach, że pracowici, że solidni, że wykształceni, że można nam zaufać. A to chyba jak wszędzie. Jednak na emigracji, co sobą prezentujemy, co dajemy innym, to dostajemy. Ja wolę pokazać, jak na co dzień Polacy potrafią dużo, że nie można nikogo szufladkować. Bo człowieka poznaje się nie po paszporcie, tylko po tym, co sobą prezentuje. Zgadzasz się ze mną?